Panie redaktorze, jesteśmy dosłownie dziesięć piętnaście minut po ósmej po ogłoszeniu wstępnych wyników sondażowych. Właściwie to każdy mówi co innego, ale wygląda na to, że jest druga tura i, i to prawdopodobnie trudna dla Jarosława Kaczyńskiego. Jakiś komentarz w tej sprawie, bo wyniki, na wyniki oficjalne będziemy musieli jeszcze poczekać, no pewnie do poniedziałku wieczorem, wtorku.
Wygląda na to, że przewaga Komorowskiego będzie raczej kilkuprocentowa niż kilkunastoprocentowa. Jeszcze widać drugą prawidłowość. Przy stosunkowo wysokiej frekwencji była niska frekwencja w tak zwanych pisowskich bastionach. E, Oni z różnych powodów nie zostali pociągnięci, nie poszli na wybory. Natomiast była bardzo duża mobilizacja po stronie e, tych miast, gdzie Platforma miała e, przewagę i to dało tą kilkuprocentową procentową przewagę e, Komorowskiemu. Jarosław Kaczyński uzyskał wyższy wynik niż miał PiS i w wyborach parlamentarnych i do, szczególnie do Europarlamentu, więc udało mu się pozyskać ewidentnie jakichś nowych e, wyborców. Nie wiadomo, e, czy Komorowski nie stracił w stosunku do tego, co miała Platforma. To jest przybliżony gdzieś wynik, tak przekładając na liczbę wyborców, nie znamy jeszcze dokładnie. Teraz wszystko zadecyduje mobilizacja twardych elektoratów, ponieważ w drugiej turze będzie niższa frekwencja, kilka milionów osób wyjedzie na wczasy i pewnie większość z nich jednak nie weźmie udziału w wyborach i wygra ten, kto wzbudzi większe emocje. Znaczy generalnie to będzie kampania na to, żeby zmusić ludzi w czasie wakacji do głosowania, czyli dać im dużą motywację. Jeżeli PiS odwoła się do swojego tradycyjnego elektoratu i pobudzi te regiony tradycyjnie pisowskie, ma szansę wygrać wybory. Jeżeli spadek będzie proporcjonalny, to znaczy spadnie tyle samo, co w PiSie, czyli u Kaczyńskiego, jak i w Platformie, wtedy Komorowski je wygra. No wszystko zależy od tego, kto wywoła większą determinację. Jeżeli sztabowcy Kaczyńskiego będą potrafili zmienić nieco tą kampanię, czyli, czyli tym razem, tym razem już nie ubierać go w skórę króliczka, ale rycerza raczej, fajtera, który, który chce wyjaśniać najważniejsze sprawy Polski, w tym tragedię w Smoleńsku. Jestem przekonany, że nawet można zyskać więcej głosów niż w tej pierwszej turze, a nie będzie to proste ze względu właśnie na wakacje.